Siemanko moi drodzy, witam bardzo serdecznie w analizie kolejnej partii klasycznej, którą grałem z Szymonem Wysokowiczem na właśnie zjeździe w Koninie. I zobaczmy, co w tej partii się wydarzyło i odpowiedzmy sobie na pytanie, czy w Wielkopolsce narodził się kolejny Faustino Oro. Bo ta partia naprawdę, powiem wam, troszkę mnie zmiotła z planszy. Zawodnik chyba rocznik 2013, jak dobrze kojarzę. No i dobra, zaczął sobie od D4, co już mnie zaciekawiło, no bo mówię, dobra, młodszy zawodnik, raczej takie młodziaki, no to E4 i lecą dosyć agresywne linie. No ale dobrze, zagrałem sobie skoczek F6, no bo uznałem, że to jest dosyć elastyczne podejście, może przejdę w jakiegoś Nimcowicza, no i będzie spoko. Przeciwnik C4, ja zagrałem faktycznie, znaczy no Nimzo to wiadomo, przez E6 bym grał, ale mówię ok, przez G6 w poprzedniej partii, w pierwszej partii grał mi tak przeciwnik, więc wyprowadzę sobie gońca, zrobię roszadę i będziemy próbować jakoś tam rywala ogrywać. Tutaj skoczek C3, mogłem wyjść od razu goniec G7, ale wiem, że też można pakować od razu D5 i to jest jak najbardziej dobre podejście. I tak poszło w partii, na co mój rywal wyprowadził sobie gońca i już z pewnymi motywami, no bo zobaczmy, jeżeli ja teraz wyjdę w ten sposób i nie będę chciał sobie psuć struktury pionowej, no to muszę już wiedzieć, że mogę takiego pionka oddać i że to się zgadza. Generalnie się to zgadza, że jest taki ruch jak goniec G7. No Kompek mówi, że niby się to zgadza, tak? No ale ogólnie problem był taki, że ja tego Grunfelda tak za często nie gram. Gdybym grał Nimzo, to bardziej bym pewnie kojarzył co i jak, więc no nie chciałem na to iść i zdecydowałem się finalnie na to, że zagram troszeczkę spokojniej i zagrałem sobie przez C6 tą pozycję, no bo wzmacniam łańcuch pionowy i w razie czego nigdy mi ten pion nie będzie wisiał. Rywal gra przez E3, co jest jak najbardziej naturalne i teraz goniec G7 z mojej strony. Tak, jest jeszcze sporo partii w bazie, także jak najbardziej można tak grać. Skoczek wyszedł do akcji i roszada. No i w tym momencie miałem pozycję, z której byłem raczej zadowolony. Graliśmy dosyć szybko, no przeciwnik praktycznie wszystko od ręki. No i cóż, no ja mam stabilne to centrum, skoczek broni, na jakiekolwiek wybicia, no to bardzo chętnie gdzieś tam parę gońców przyjmę, więc wydawało mi się to jak najbardziej dobre. No i teraz tak, goniec wyszedł do akcji, co też się wydaje być naturalne. No i generalnie tak jest. Ja postanowiłem zagrać wieża E8 i to może już jest troszkę niedokładne. Trzeba było spróbować takiego posunięcia.
I związać w ten sposób, nawet może oddawać gdzieś tam parę gońców, ale zamknąć sobie pozycję, ustawić sobie dwa skoczki, żeby się chwytały za rączki, no i byłoby generalnie, myślę, spoko. No, ja tak nie zagrałem. Zagrałem wieża E8 z planem dochodzenia do E5 i to nie jest chyba najlepszy pomysł, że niby wyprowadzę skoczka i jakoś się tutaj rozepcham przez E5, widły, nie? I już nie wiadomo co jeszcze. No ale generalnie w tej partii to raczej nie oddało. No i cóż, poszła roszada, na co ja zdecydowałem się teraz zagrać dziwnie. Zobaczmy, cały czas te figury są niewyprowadzone, a mimo to ja już no, troszeczkę się wyrwałem, bo poszedłem z biciem. Bicie na C4. Często widuje się takie motywy, że jest bicie, bicie i B5. Goniec musi wrócić, jakieś A6, troszkę tak wyglądają struktury merańskie, nie? Hop, hop. No i generalnie stoję może troszeczkę gorzej według komputera, no ale nie mam jakiejś większej słabości, wyprowadzę sobie figury i jest dobrze. No ale ja poszedłem troszeczkę w ogóle niezgodnie z taką filozofią debiutową. Nawet takie posunięcie jak skoczek z B na D7 jest ciekawe. No bo idzie bicie, no to sobie odbijam, nic tu się nie dzieje, a jak idzie w ten sposób, no to ja mogę zawsze odbić skoczkiem. Więc to było jak najbardziej zdrowe podejście z przyszłym na przykład B6, wychodzeniem gońcem na B7 i nacisk po długiej przekątnej. No ale cóż, no mój plan był, żeby szybko wejść tym gońcem do akcji. Mówię dobrze, idealnie. I to już była druga partia, no już byłem troszkę zmęczony, rano podróż, 2,5 ponad godziny. No i pierwsza partia zakończona zwycięstwem. Mówię, dobra, lecimy z koksem, bicie. Przeciwnik wybił, no i idealnie goniec na F5 wchodzę, zaraz skoczek i będzie genialnie. No i zagrałem. Zagrałem, moi drodzy, goniec F5, no i w tym momencie już się można zbierać i jest, no jest nieciekawie, jest generalnie bardzo nieciekawie, bo teraz no, większość partii, znaczy no nie wiem czy większość, no po prostu hetman P3 wchodzi. No taki motyw, kurczę, naprawdę do zauważenia i gdyby ta wieża stała na E8, nic się nie dzieje, ja po prostu gram B5 i jest spoko. Ale wieży nie ma na E8, a ja tutaj mam dużą słabość. No i robi się kłopot, bo jest po prostu podwójne uderzenie. No i nie bez powodu już kompek krzyczy, że jest plus 3. No ja postanowiłem zagrać E6, mówię dobrze, oddam tego pionka i jakoś sobie dam radę. Wyjdę w ten sposób, hop, hop, no i będziemy próbować jakoś kontrować.
No ale rywal zagrał jeszcze w sumie dokładniej i pchnął od razu E4. No i zaraz będzie problem, hop, hop, no i będę miał figurkę w plecy. No ja mimo wszystko próbowałem jakieś kontry, zagrałem B5, rywal musi odejść, no więc sobie odszedł. No i teraz cóż, niewiele tutaj w tej pozycji jest tak naprawdę sensownych ruchów, no jakieś bicie, no tragedia, tak? Więc odszedłem sobie gońcem, ale to już po prostu podwala figurę, nie? I można iść z takim posunięciem jak E5. Szymon tu znalazł, bardzo szybko zresztą. No i cóż, no jest kłopot, jest po prostu kłopot. Mamy 13 ruch i jest kompletny wałek, a kompletny wałek jest od posunięcia mojego goniec F5, czyli 9. No także domyślacie się, jakie miałem <laughs> przemyślenia po tej partii, jak generalnie, no, jak mogłem nazywać to, że w takim posunięciu już się tak wszystko posypało. Dobrze, H6 z mojej strony, próbowałem czegokolwiek, bicie, bicie, bicie. No i myślałem, że jakieś dwa piony zgarnę za figurę i coś niby można grać. Przeciwnik wygonił gońca, no to stwierdziłem, że dobra, oddam, no bo nie widzę nic lepszego. No i teraz, no, chciałem wziąć tego pionka, bo to niby jest i tak najlepsze według kompa, ale niestety niewystarczające. I patrzcie, co mi młody, młody zawodnik znalazł. Skoczek na B5 wszedł, oczywiście bić nie mogę, bo spada mi wieża. No i co? No i co ja mam, biedny żuczek, zrobić? A jest, wisi hetman, wróciłem sobie hetmanem, żeby no grozić czymkolwiek. No a on nawet nie, moi drodzy, nie ucieka. Bo gdyby uciekł, jakieś tam wybicie, zdwojenie pionów, totalnie wygrana, no ale nawet na to nie poszedł. Po prostu wprowadził sobie wieżę do akcji, bo zobaczył, że na bicie, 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 spada wieża, no i do widzenia. <laughs> Więc no totalnie, zobaczcie to, nie? Tu mówię, dobra, jeszcze chociaż będę miał dwa piony, cyk. No chyba first line ogólnie najlepsza opcja, tu wykorzystanie totalnie potencjału swoich figur, piękna taktyka, odejście, no i nawet nie ucieka tym skoczkiem, tylko wchodzi wieżą do akcji, bo na bicie będzie po prostu bicie, na to jest to. No i do widzenia, nie? No i tak mówię, dobra, może się jeszcze gdzieś tam pomyli. Wyszedłem skoczkiem, żeby, no bo tutaj już jest ciężko, a muszę jakoś wyprowadzić figury, tu nie mogę, więc skoczek zawędrował na A6, ale kolejny ruch, skoczek D6, atak na wieżę. Wieża odeszła, no bo zobaczmy, że tu nie mogę za bardzo, no bo spada. Tu też nie chciałem, więc po prostu wyszedłem na B8, żeby jakoś bić, próbować cokolwiek. No i co? Rywal się cofnął, jest atak na wieżę, zaatakowałem skoczka, no to sobie Szymon obronił. Obroniłem teraz piona, no ale wieża wchodzi na siódemkę, jest atakowany pion.
Ja nie mam jak go bronić, nie jestem, no nie wrócę się tutaj, bo po prostu spadnie, no po prostu się cała pozycja sypie. Skoczek wszedł na C5, poszło bicie. Jakaś próba aktywności, mówię, dobra, będzie ten skoczek bliżej króla, może jakoś wieża, skoczek, coś będę w stanie, jakieś taktyki chociaż szukać, ale nic z tych rzeczy. Po prostu wieża AD1, skoczek musi odchodzić i wieże się zameldowały na siódemce. No pozycja jest praktycznie do poddania, 27 ruch. No ale mówię, dobra, jeszcze jakaś tam konterka, spróbujemy. Najpierw obroniłem sobie piona, no ale teraz jeszcze skoczek dochodzi do całej akcji. Skoczek E5, nie mam jak obronić tego piona, a na taki ruch to w ogóle, moi drodzy, jest matowanko i kończę po prostu partię. Także to mój przeciwnik wszystko widział, bardzo był, szczerze mówiąc, no, byłem zaskoczony, jak dobrze to wszystko widzi. No i stwierdziłem, że to jest najniższa kara, no bo tu nie można za bardzo bić, a tu na bicie będę w stanie gdzieś uciekać tym królem. No i tak poszło, ale niewiele to dało. Jeszcze jakieś właśnie odchodzenie skoczkiem z myślą, że zrobię sobie gdzieś tam jakieś perspektywy dla wieży, ale szach, odejście, wieża i jeszcze w ogóle tutaj myślałem, że na jakieś, nie wiem, bicia, no to może będę miał jakieś szanse właśnie, nie? Czy tutaj po linii F cokolwiek. A mój rywal po prostu wieża zawędrowała na H7, król jest odcięty, tu jest odcięty, a jak tu będę uciekał, to zaraz druga wieża wejdzie do akcji. No i jest klops, no postanowiłem jakoś się stąd wykaraskać w ogóle, nie? Z tej takiej siatki matowej i wybiłem gońca. No bo zobaczmy, że teraz jak zagram taki ruch, no to po prostu jest koniec, nie? Tutaj wchodzi posunięcie H4. Ja sobie tym królem muszę odejść chyba no tu lub tu, to ale to niewiele zmienia, bo wieża wchodzi do akcji. Hop, koniec. Oj, jeszcze wam chwilkę, chwilkę, tu. No, byłem w szoku, nie? Jak to wszystko, kurczę, młody widział, naprawdę, naprawdę młody zawodnik, ale bardzo, bardzo zdolny, co mi później trener mówił i no, mówię, no wiem. Zagrałem E5, przeciwnik wszedł wieżą, no i jeżeli ja spróbuję nadal mojego planu, no to dostaję pięknego mata pionkiem na H4. Tak, żeby było miło, można naprawdę <laughs> się popłakać przy takiej partii. Więc cóż, no wybiłem jeszcze skoczka. Mówię, dobra, może jak wszystkie piony oddam, to będzie jakiś pacik, ale nic z tych rzeczy. Rywal sobie podszedł po prostu królem, hop, bicie. No i partia się zakończyła posunięciem H4. Dałem już rywalowi dograć do mata, no bo zagrał faktycznie ekstra partię, więc czemu i nie. Najśmieszniejsze jest to, że jak sprawdzałem to z chesscomową analizą, no to generalnie mój przeciwnik nie popełnił żadnego błędu.
Chyba nawet żadnej niedokładności. Według tego chesscomowego silniczka miał 97% dokładności. No i pytanie, czy to jest normalne, że zawodnik, który nie ma nawet 1600 w klasyku, okej, no ja rozumiem, że on znalazł to, w ogóle bardzo szybko znalazł to Hetman B3, no i chwała mu za to, bardzo dobrze, no ale później tak naprawdę on nie popełnił już żadnego błędu, nie? Znalazł, no gdyby zagrał na przykład w ten sposób, no to uważam jeszcze może coś mógłbym próbować, nie? Jakoś bym sobie odszedł, no i generalnie zostałem figury na desce. Tutaj najlepszy ruch, tu wieża zajmuje, może to po prostu było bardzo naturalne też do gry, nie wykluczam. Powymieniał, jakoś w ogóle nie mogłem żadnej kontry stworzyć w tej pozycji, wszystko się zaktywizował i co? No i tu już jest pozycja do poddania. Chwilę dograliśmy do mata. No partia bez historii, ale to mi tylko pokazało, że jak mam jechać właśnie 2,5 czy 3 godziny właśnie logistyki, żeby później zagrać pierwszą partię, którą wygrałem, no i fajnie, no ale w drugiej partii już no tych sił było mało, chyba już mi się po prostu, nie wiem, czy ciężko mi było skoncentrować, czy doliczyć te wszystkie warianty. Stwierdziłem, że goniec F5 jest naturalnym ruchem i w ogóle mi nie przeszło przez głowę, że to może być aż taka podstawka, także no gratulacje dla mojego przeciwnika, no tak się zakończyła partia, więc no wam mówię, no i niestety, ale taka partia mnie kosztuje prawie 30 oczek rankingowych w dół. No ale lecimy dalej i trzeba wyciągać wnioski i cóż, no tak też się zdarza, trzeba to planować po prostu już przy wyjeździe na turniej i deklarowaniu się, że jadę lub wybieram inny turniej. Jak się podobało, proszę łapeczkę w górę, subika, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, pa pa.